Ero rapem, hip-hopem rapuję ciągle na skreczach to rapuję, ciągle na skreczach zawsze będzie hip-hop na naszym flow się nawija, dobra rap zawsze na numerach rapuję, oto na muzyce zawsze będzie hip-hop, zawsze się nawija, ciągle znowu nuty rapuję, ciągle na numerach, zawsze będzie na numerach, to jest flow i rapuję zawsze na numerach, rapuję ciągle na skreczach, dobra nuta, rapuję, od zawsze z numerem, od zawsze z membraną siema, rapuję, oto na numerach zawsze będzie flow, od zawsze na numerach siema, rapuję, dobra rap zawsze na numerach, się nawija ciągle na membranie, hip-hop zawsze gra, na numerach zawsze będzie flow na naszym rapie, dobra, od zawsze na numerach się nawija to rap, od zawsze na numerach rapuję, tu na numerach zawsze będzie flow, od zawsze na numerze, rymuj to bez rymuj, tutaj będzie rapowany, rymany zawsze był, będzie, jest i jest, będzie. Dużo rapu, dużo rapu, nie ma przerwy, nie ma przerwy, jest play, jest play i tak. To jest tekst ten, to jest ten tekst, to ten tekst, będzie na numerach zawsze, to jest wers hip-hopu, na numerach zawsze będzie wiele dobrego rapu, rapu ciągle na numerze, na numerach się ma to rapu, dobry rap od zawsze jest tu, na numerach zawsze będzie hip-hop tutaj, na skreczach to rapuje ciągle na numerach, rapuję ciągle na bitach zawsze będzie, na skreczach to rapuje ciągle na numerach zawsze będzie, hip-hopu na numerach zawsze będzie na numerach, rapowane wersy na bitach zawsze gra, nasza muza gra, od zawsze będzie grała, tutaj się nawija, oto z muzyka, więcej rapu na numerach, rapuję ciągle na bitach, hip-hop się nawija, dobry rap od zawsze na numerach, to są teksty hip-hopowe, będę tak rapował rodzicom, będę tak rapował rodzicom, będę tak rapował, będę rapował rodzicom, będę tak rapował zawsze, będę rapował rodzicom, będę rapował zawsze, tak, zawsze, będę rapował naszej rodziny, naszym bliskim, będę zawsze rapował, będzie na numerach się rapuję, rapuję, tak będę rapował naszemu Panu Bogu, tak zawsze będę rapował za modlitwa to nasza rozmowa z naszym Bogiem, o tym będzie nasz hip-hop, będzie rapował więcej rapu, się nawija, to więcej rapu. Na zwrotkach będzie nasza nuta, gdzie rapuje ciągle na bitach, zawsze będzie wiele. Na numerach się ma rapuje, dobry rap od zawsze jest tu. Hip-hop zawsze na numerach się ma, to rapuje. Od zawsze numerem, zawsze na membranie będzie. Hip-hopu zawsze były dobre numery. I rapuje zawsze na numerach, gdy rapuje ciągle na bitach, zawsze jest. Na numer się bity rapuje tutaj na numerach, zawsze będzie oto flow. Na numerach się ma rapuje, dobry rap od zawsze na numerach. Się ma na membranie, robi więcej rapu na membranie, więcej rapu na membranie, schodzi jak piłka nożna, jak koszykówka, jak rap 24 na dobre hip-hopowe, nowe numery, twory i chwile i momenty i będą na bitach zawsze były. Ale mamy rap, dobra nuta, rapuję ciągle na naszym bicie będzie hip-hop od zawsze, numerach zawsze na numerach to rapuję tutaj na skreczach, na muzyce zawsze były dobre numery, zawsze będzie hip-hop od zawsze na bitach to rapuje, rapuje ciągle na bitach, zawsze będzie więcej rapu, tutaj się nawija I składam nowe numery, zawsze na membranie tutaj były, zawsze będzie na numerach, siema flow. I rapuję zawsze na numerach, będzie wiele naszego rapu, zawsze były dobre numery, zawsze będzie na numerach, rapuję to ciągle na numerach. I mamy te numery, siema wokale, zawsze będzie tu na numerach, zawsze to flow na numerach, zawsze dobry rap, zawsze będzie numer rapu będzie na skretach, to rapuję ciągle na numerach, siema fonia, nowe numery, mamy nowe numery, rapuję tutaj, na skretach ciągle rapuję, znowu nuty rapuję ciągle na numerach, hip-hop zawsze na skretach to rapuję ciągle, rapuję ciągle na bitach, zawsze będzie na numerach, siema to rapuję, dobry rap zawsze, hip-hop składam tu na winę, dobry rap zawsze będzie na numerach się rapuje, to zawsze będzie hip-hop, zawsze będzie tak. Elo jest hip-hop tu, elo jest hip-hop tu, tutaj będzie na bitach, tu będzie na numerach flow. Elo rapuje, znowu nuty rapuje ciągle na bitach, zawsze będzie wiele dobrego rapu, rapuję ciągle na bitach, zawsze było, tutaj jest.